Cześć, witajcie na kanale Kolba TV. Jesteśmy w Czeladzi na ulicy Wiejskiej 46 w naszym salonie. Jak widzicie, kurz po urodzinach już opadł, więc możemy przedstawić Wam kilka nowości, które pojawiły się w naszej ofercie w miesiącu lipcu. Zaczynamy na ostro. Nowy folder od Trollskiego, tym razem czarna mikarta i satynowe ostrze. Oczywiście jest to kolejny Mandu w kolejnym wykończeniu. Ten jest o tyle ciekawy, że jest dostępny tylko w naszej ofercie, nie dostaniecie go nigdzie indziej. Wszystkie inne też są dostępne na naszej stronie. Nóż wykonany ze stali D2, bez blokady, co dla niektórych jest plusem, dla innych minusem. Myślę, że fajna opcja, alternatywa dla innych noży. Zaczęły się wakacje, więc warto pomyśleć o środku na komary i kleszcze. Zielona moc od Brosa, bez dita, oparta na roślinnych składnikach. Do 6 godzin ochrony. Myślę, że fajna alternatywa dla wszystkich innych środków, które też oczywiście znajdziecie w naszej ofercie. Oczywiście dla najmłodszych i wszystkich osób, które mają jakieś uczulenie na inne środki chemiczne, które występują właśnie w tych różnych środkach na komary i kleszcze. Kubek na kawę i herbatę. Jak podaje producent, 9 godzin zachowuje ciepło. Jeżeli będziemy przenosić w nim coś zimnego, to do godzin 18. System blokady, żeby nic nam się nie wylało, nie rozlało. Mamy tutaj trzy pozycje tego przełącznika. W tym momencie mamy kubek zablokowany. Jeżeli ustawimy go na środek, możemy go odkręcić i napełnić. No i oczywiście po naciśnięciu tego guzika i przesunięciu całkiem w prawo, otwiera nam się tutaj kubek, możemy się z niego napić. Basic Waterproof apteczka od Tasmanian Tiger, czyli wodoodporna, podstawowa apteczka. Tutaj z takim fajnym kołnierzem, który znamy z takich worków wodoodpornych różnych producentów. Tutaj też mamy fajnie odpinane, zapinane. Możemy sobie <clears throat> to wszystko, żeby nam się nie pogubiło, żeby worek nam nie odpadł. Podstawowy zestaw plastrów, bandaży, folia NRC. I oczywiście jak sobie zobaczymy, ten worek jest dużo większy. Jak każda apteczka w zasadzie tego typu, producent przewiduje, że użytkownik sam sobie dołoży niektóre elementy, których będzie używał. To jest tylko taka baza, która ma Wam służyć do rozbudowy Waszej apteczki. Tutaj mamy taki fajny rzep. Możemy sobie zrolować. Zapinamy sobie naszą apteczkę i możemy ją mocować na pasie do plecaka w tym miejscu. Można nawet sobie na jakimś karabinku, S-binerze zaczepić do paska, tak jak będzie nam wygodnie. Z przodu mamy rzep, możemy sobie jakieś morali patche dołożyć, możemy wymienić, no ale już od producenta dostajemy patcha, który pokazuje nam, że jest to apteczka. Podstawowa wodoodporna apteczka od Tasmanian Tiger to po pierwsze nie jedyna apteczka, która pojawiła się w tym miesiącu z tej firmy, tak samo jak nie jedyna rzecz. Zapraszam Was oczywiście do opisu tego filmu, gdzie znajdziecie wszystkie nowe produkty tego producenta, które pojawiły się w naszym sklepie. Od firmy M-Tac mamy pas dla każdego prawdziwego wikinga z młotem Tora.
Jak widzicie, rozmiar pasa dość spory. Ja mam 1,83 m wzrostu, 93 kg wagi, ale jak ważyłem 40 kg więcej, też bym się w niego spokojnie zapiął, więc dla chudych i dla mniej chudych absolutnie się nadaje. Kolejnym produktem jest butla karbonowa. Ona jest wykonana z aluminium, powleczona właśnie włóknem i jest to rozwiązanie lekkie dla wszystkich tych, którzy nie mają siły, żeby klasyczną butlę gdzieś ze sobą nosić albo nie chce im się machać pompką, a strzelają z wiatrówek PCP. 6,8 litra, 310 bar. Oczywiście wszystkie szczegóły sobie przeczytacie, jeżeli jesteście zainteresowani. Naprawdę świetne rozwiązanie, lekka butla dla każdego, kto lubi sobie postrzelać z wiatrówki. Kolejną nowością są tarcze strzeleckie od Range Solutions. Jak widzicie, tutaj mamy orka. Oczywiście tych wzorów jest kilka, wszystkie znajdziecie w opisie tego filmu. Ja mogę Wam tylko powiedzieć, że no wykonanie, sama tarcza jest fajna. Myślę, że nawet bym sobie to powiesił jako plakat w pokoju. Bardzo fajnie wygląda, fajne wzornictwo, kolory, papier też nie jest jakiś taki pierwszy lepszy, tylko widać, że ta jakość jest jego całkiem fajna, więc nawet jeżeli zrobicie na strzelnicy fajny wynik, można sobie to gdzieś powiesić i będzie fajnie wyglądało. To wszystko na dziś. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. Pamiętajcie, że jesteśmy na TikToku, Instagramie i Facebooku. A my widzimy się już w kolejnym miesiącu z nowymi nowościami, a w międzyczasie zapraszamy na kolejne filmy.